Podstawowym problemem dla mnie jest struktura ekonomiczna i stworzenie państwa według zasad solidarności, a więc społeczna gospodarka, w której nie ma za dużych rozbieżności, nie ma takiej sytuacji, jaka istnieje w obecnej chwili. Otóż praktycznie rzecz biorąc w tej dziedzinie okrągły stół nie spełnił oczekiwań. Ale trudno było spełnić te oczekiwania, dlatego że podstawowe założenia gospodarki ekonomicznej, gospodarki polskiej były już załatwione jednostronnie. Załatwione były w gruncie rzeczy nie w polskim interesie, a w interesie światowego kapitału. Dnia ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku przyjechał do Polski George Soros, jeden z dziesięciu najbogatszych ludzi świata, wielki spekulant, który miał jednocześnie ambicje typu politycznego. Spotkał się z ówczesnym kierownictwem politycznym i stworzył Fundację Batorego, która w przeciągu paru miesięcy przygotowała ustawę, która została uchwalona. Paradoksalna historia. <clears throat> Partia komunistyczna, partia, której pierwszy, pierwszy punkt statutu głosił, że my chcemy zlikwidować kapitalizm po to, żeby stworzyć społeczeństwo socjalistyczne, jednogłośnie uchwaliło ustawę, tak zwanego ustawę Wilczka dnia dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, wprowadzając system kapitalistyczny według kodeksu handlowego z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. I co się dzieje dalej? Natychmiast powstaje decyzja stworzenia dziewięciu banków z Banku Narodowego, który będzie udzielał kredytów na rozwój prywatnej gospodarki. I teraz mamy okrągły stół, co trzeba zrobić? No, już sytuacja już jest załatwiona, bo już wiadomo, że mamy ustrój kapitalistyczny i wobec tego jest teraz problem, jak przestawić gospodarkę socjalistyczną na gospodarkę kapitalistyczną, a więc w jaki sposób przeprowadzić prywatyzację, czy poprzez reprywatyzację, a więc oddanie dawnym właścicielom, czy nie, czy, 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 czy wprowadzić kapitał zagraniczny, czy nie, jak długo to ma wszystko mieć miejsce, jaka musi być strategia, jak trzeba będzie ewentualnie, to było pewne, bo w ten czas już powstał problem inflacji, jak zlikwidować inflację. I tutaj okrągły stół nie zrobił absolutnie nic. Natomiast co się dzieje dalej?
Dalej, proszę Państwa, przyjeżdża <clears throat> finansowany przez George'a Sorosa Jeffrey Sachs, nawiasem mówiąc, znałem go, bo byłem też w Harvardzie, młody profesor Harvardu, w ten czas miał chyba trzydzieści dwa czy trzydzieści lata i on, proszę Państwa, porozumiewa się z kierownictwem Solidarności, konkretnie to znaczy z kim? Od razu z Geremkiem, potem z Kuroniem, potem z Michnikiem i potem z Wałęsą. I mówi, że ja przedstawię wam olbrzymi, kapitalnie już sprawdzony program likwidacji inflacji i natychmiastowego wprowadzenia systemu kapitalistycznego. Oni wszyscy mu odpowiadają, ja tu cytuję jego wspomnienia, jego książkę, to wszystko, co ja mówię, to to jest, proszę Państwa, opisane w książce George'a Sorosa, może ktoś tutaj pamięta, zna, zna na pewno angielski, to jest Underwriting Democracy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku napisane i książka wydana po polsku Jeffrey Sachsa, Koniec z nędzą. On to wszystko pięknie opisuje. Otóż wszyscy ci przywódcy Solidarności mówili, nie mamy zielonego pojęcia o ekonomii. Niech pan to natychmiast napisze, a my to wprowadzimy, bo panu wierzymy. I on dokładnie w dwadzieścia cztery godziny opracowuje program, który potem w tej chwili nazywany jest programem Balcerowicza. To nie jest program Balcerowicza. Balcerowicz go tylko realizował, z tym, że parę punktów zmienił. I na czym on polegał? On polegał, proszę Państwa, na wprowadzenie tak zwanego systemu konsensusu waszyngtońskiego, który był wprowadzony pod koniec dwudziestego wieku w państwach afrykańskich, w państwach dawniej koloniach, teraz w państwach samodzielnych, po to, żeby zdobyć cały tamtejszy, tamtejszy przemysł. No i następuje olbrzymia ofensywa, ofensywa kapitału zagranicznego. Otwarte granice i, proszę Państwa, natychmiastowy proces prywatyzacji. Znaczy to jest proces nie reprywatyzacji, to znaczy ani, ani Wedel nie dostał swojego, swojej fabryki, ani Haberbushi Chile nie dostał, ani Calisia nie dostała. Nie ma reprywatyzacji, jest tylko prywatyzacja i rzuca się kapitał zagraniczny. I co się dzieje? Następuje niesłychana sytuacja skandaliczna wykopienia prawie za darmo kapita- polskiego, polskiego dorobku produkcyjnego. Przy czym lepsze firmy, firmy o wyższym poziomie ekonomicznym zostają zakupione i albo zlikwidowane, albo zostają wprowadzona, tam jest jakaś taka marginesowa produkcja, chodzi o to, żeby nie było ewentualnej konkurencji. Ktoś mówi, no tak, ale polska produkcja tej tak zwanej wysokiej techniki nie miała wysokiego poziomu, no więc dlaczego się bali konkurencji? A tak, bo mieli doświadczenie już Chin. A wiecie, co Chińczycy zrobili? Chińczycy zrobili bardzo mądrze i w tej chwili są no, trzecią potęgą na świecie.
Mianowicie Chińczycy rzucili na rynek światowy kapitalistyczny swoje średniej i niskiej wartości produkty, ale po bardzo niskiej cenie. I proszę Państwa, wszyscy kupowali. No ja w tym czasie byłem w Stanach Zjednoczonych. Kupiłem sobie chiński rower za dziewięćdziesiąt pięć dolarów, podczas kiedy najtańszy rower amerykański kosztował dwieście pięćdziesiąt. Wszyscyśmy kupowali. My oczywiście tego nie wymyśliliśmy, to wszystko zostało zlikwidowane. I teraz, proszę Państwa, tu jest problem, jaki tytuł jest, jaka jest obecna sytuacja. Obecna sytuacja Polski jest tragiczna, bo po pierwsze, my mamy w tej chwili strukturę państwa kolonialnego. Ja to świetnie wiem, bo ja byłem przez wiele lat dyrektorem projektu Organizacji Narodów Zjednoczonych dla modernizacji krajów Afryki Środkowej. I wiem, jak to wygląda. Nie mamy, proszę Państwa, finansów. Na sześćdziesiąt banków mamy tylko trzy banki polskie, z tego jeden tylko bank ma sto procent kredytu. Nie mamy wielkiego handlu, proszę Państwa. Wielki handel jest supermarkety, to wszystko są zagraniczne, proszę Państwa. Nie mamy wielkiego przemysłu. Mamy trochę tych przedsiębiorstw, ale na sto największych przedsiębiorstw jest tylko trzydzieści trzy, trzydzieści cztery polskie. Jaki jest efekt? Efekt jest ten, że zagraniczne przedsiębiorstwa płacą nam cztery razy mniej. Jeśli Państwo porównacie płace w pracę Opla, proszę cię, który, który ma firmę w Gliwicach i obok w Hanowerze sto pięćdziesiąt kilometrów, którzy to samo produkują. Stosunek płac jest jeden do czterech, a więc oczywiście nas eksploatują w straszny sposób. A jednocześnie to stwarza sytuację tragiczną. Mamy, proszę Państwa, stale trzynaście przecinek dwa miliony bezrobocia, ale największa tragedia to jest co? To jest, proszę Państwa, odpływ z Polski. Według ostatnich danych GUS-u, proszę Państwa, dwa miliony Polaków już nie wróci, a milion Polaków prawdopodobnie stale się kręci między Polską a zagranicą, prawdopodobnie nie wróci. Mamy dwa miliony bezrobotnych, mamy tragiczną sytuację w perspektywie, jeśli chodzi o fundusz emerytalny i mamy olbrzymie, za, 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 olbrzymie zadłużenie. W tej chwili, proszę Państwa, oficjalne zadłużenie to jest bilion trzydzieści pięć, trzysta pięćdziesiąt czy trzydzieści pięć miliardów, ale faktycznie rzecz biorąc jest około czterech bilionów, dlatego że jest olbrzymie zadłużenie funduszu emerytalnego, olbrzymie zadłużenie Funduszu Zdrowia. Jesteśmy w tragicznej sytuacji i w tej chwili zachodzi konieczność mobilizacji bardzo daleko idącej ekonomicznej, polegającej przede wszystkim na czym? Na tym, żeby odbudować polski handel, żeby odbudować polski przemysł, żeby, proszę Państwa, bojkotować, że tak powiem, handel zagraniczny, kupować polskie rzeczy, żeby, proszę Państwa, rozwijać polską bankowość, bo w tej chwili nasza sytuacja jest tragiczna, bo u nas jest, proszę Państwa, dziewięćdziesiąt procent banków, w Niemczech jest trzydzieści procent banków zagranicznych. U nas jest, proszę Państwa, trzydzieści procent, siedemdziesiąt procent wielkich przedsiębiorstw zagranicznych, a w Niemczech, we Francji, Wielkiej Brytanii jest tylko trzydzieści procent zagranicznych. To jest normalna struktura. Koło stu miliardów, stu, stu miliardów, proszę Państwa, rocznie złotych odchodzi, możecie Państwo sprawdzić, to zresztą możecie przeczytać wyliczenia w mojej książce, w bilansie płatniczym, zysku zagranicznych przedsiębiorstw odchodzi. I myśmy, proszę Państwa, w okresie właśnie okrągłego stołu, co powinni byli zrobić przedstawiciele tej grupy? Opracować, w jaki sposób zbudować system gospodarki społecznej w Polsce, kapitalistycznej, ale społecznej. W jaki sposób nie dopuścić do tego, żebyśmy byli wykupieni przez kapitał zagraniczny i żebyśmy się znaleźli w sytuacji państwa skolonizowanego. I to jest w tej chwili podstawowy problem polityczny, ekonomiczny i wszyscy musimy się zmobilizować, żeby z tej tragicznej sytuacji, w której w tej chwili jesteśmy, wyjść. I tyle chciałem Państwu powiedzieć. Dziękuję.